Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Europa inwestująca w obszary wiejskie.
Polskie rolnictwo to rolnictwo bardzo rozdrobnione. Według informacji, jakie podaje Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, w 2014 roku wnioski o płatności bezpośrednie złożyło prawie 1 400 000 wnioskodawców. No, to jest bardzo duża ilość tych gospodarstw. W związku z tym nie da się ukryć, że tak rozdrobnieni producenci powinni, patrząc z punktu widzenia zmian, jakie na tym rynku zachodzą, poszukiwać dodatkowych dochodów.
Zdecydowana większość gospodarstw rolnych sprzedaje swoją produkcję, m.in. zboża, owoce i warzywa, mleko, tuczniki w formie pierwotnej, otrzymując dużo mniejszą cenę w porównaniu z tą, jaką by otrzymali przy zbycie produktów przetworzonych. Często występują także problemy ze sprzedażą tych surowców, co w konsekwencji prowadzi do obniżenia opłacalności poszczególnych gałęzi produkcji i zmniejszenia rentowności gospodarstwa. Wyroby produkowane w gospodarstwie rolnym, takie jak sery dojrzewające, twarogi, masło, śmietana, wędliny, przetwory owocowo-warzywne, miody, są poszukiwane przez konsumentów i to pomimo stosunkowo wysokiej ceny. Cechuje je bowiem wysoka jakość.
Średnio w produkcie kupowanym przez przeciętnego konsumenta marże stanowią około 60%. W związku z tym jest to dobry czas i dobre miejsce, żeby rolnicy, którzy są producentami bezpośrednimi zarówno produktów roślinnych, jak i zwierzęcych, zajęli się albo mogli się zająć ich sprzedażą i poprzez to uzyskać dodatkowe dochody. Projekt, który realizowaliśmy w Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie, oddział w Radomiu w okresie od września 2014 do maja 2015 roku, zakładał to, iż przeszkolimy rolników z terenu całego kraju i poprzez to umożliwimy im podjęcie i rozpoczęcie działalności związanej ze sprzedażą bezpośrednią i przetwórstwem produktów, które wytwarzają we własnych gospodarstwach. W okresie tym przeszkoliliśmy 105 grup szkoleniowych i uczestników mieliśmy 2260 z terenu całego kraju. Szkolenia obejmowały zarówno część teoretyczną, czyli część, w której przedstawialiśmy uczestnikom, jak rozpocząć tą działalność, jak ją prowadzić, jakie są obowiązujące przepisy prawne. Przedstawialiśmy również informacje na temat podstawowych wymogów technologicznych, organizacyjnych, zasad funkcjonowania rynku. Dodatkowo wskazywaliśmy również możliwości pozyskania środków finansowych, które taką działalność pozwolą uruchomić.
W trakcie tych szkoleń zwróciliśmy szczególną uwagę również na część praktyczną. Ta część praktyczną realizowaliśmy w naszych Centrum Praktycznego Szkolenia, gdzie prowadziliśmy zajęcia praktyczne. Uczestnicy wspólnie z kolegami i koleżankami, które zajmują się poszczególnymi modułami, którymi dysponujemy, prowadzili przetwórstwo mleka, mięsa, owoców i zbóż.
Z tego szkolenia dwie rzeczy utkwiły mi najbardziej. Odnośnie rozbioru i przechowania mięsa i wędzarki. Mięso powinno być przechowane bardzo rygorystycznie w określonych warunkach. Utrzymaniem temperatury, która jest podstawą, bo jeśli tego nie ma, po prostu nie ma jakości wytworzonego produktu, bo tworzą się pęcherzyki i pory. Natomiast wędzarka to jest specyficzna rzecz. Żeby uzyskać określone wyniki badania WWA, musi być postawiona w określony sposób. Nie może to być palone bezpośrednio pod produktem wędzonym, tylko to musi być wędzarka tunelowa. Taka wędzarka tunelowa jest u mnie zastosowana. Moje wyroby wędzone są systemem tradycyjnym, to znaczy drzewem sezonowanym, korowanym. Nie używam atmosów i nie używam środków do malowania, przez co one mają dużą jakość i są trwałe. Mała masarnia, jeśli ktoś ma produkcję trzody chlewnej, jest podstawą egzystencji w dzisiejszej gospodarce. Ludzie powinni nie bać się tego, podejmować te wyzwania, postawić taką masarnię. Jeśli ktoś ma produkcję do 1000 sztuk, śmiało mu starczy na cały rok taka produkcja. Jak otwierałem tę masarnię, wydawało mi się, że ona jest za duża do mnie i do mojej produkcji. Jednak okazało się, że produkty są tak dobre, ludzie chcą kupować. Uzyskałem pozwolenie na 2,5 tony tygodniowo produkcji. Okazuje się, że teraz jest za mało, troszkę mam za ciasno.
Uczestnikami prowadzonych szkoleń były osoby, które już po części zajmowały się albo zajmują się działalnością zarówno przetwórczą, jak i sprzedaży bezpośredniej, jak również osoby, które taką działalność planują podjąć. W związku z tym W trakcie całego cyklu szkoleniowego mieliśmy kontakt z bardzo szeroką grupą ludzi, którzy, no, myślę, że wynieśli dużo ciekawych informacji, co w tym zakresie się dzieje, jak to robić zgodnie z wymogami prawa, jak spełnić te wymogi, abyśmy rzeczywiście produkowali żywność dobrą, bezpieczną i taką, której będą poszukiwali klienci.
W naszym gospodarstwie od wielu lat uprawiane są róże. Od niedawna postanowiliśmy, aby ten zapach, ten kwiat, który spada na ziemię, zamknąć w słoiczkach i stąd też powstała nasza rodzinna firma Manufaktura Różana, gdzie metodą tradycyjną przetwarzane są przetwory z płatków i owoców dzikiej róży Rosa Rogozy. Są to produkty wytwarzane ręcznie, począwszy od zbioru płatków, a skończywszy na zamknięciu, zakręceniu słoiczka. Pomysł okazał się bardzo trafny, spodobał się turystom odwiedzającym nasz subregion.
W trakcie tego cyklu szkoleniowego uporządkowaliśmy wszystkie informacje związane z podjęciem, prowadzeniem, przygotowaniem inwestycji, rozpoczęciem działalności przetwórczej, prowadzeniem tej działalności przetwórczej. Również myślę, że to, co wskazówki dotyczące funkcjonowania rynku, jak i możliwości pozyskania środków finansowych, no, uznali, że to jest bardzo przydatna rzecz, którą wykorzystają w tym, co będą robić. Efektów tej działalności szkoleniowej myślę, że będziemy się mogli spodziewać niebawem. Oczywiście wtedy, kiedy zostanie ogłoszony nabór wniosków w ramach działania przetwórstwo i marketing w ramach PROW 2014-2020.
Uczestniczyłam w bardzo wielu szkoleniach organizowanych przez Lubelski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Końskowoli dotyczących przedsiębiorczości i tego, jak rozpocząć przygodę z własną działalnością gospodarczą, z przetwórstwem głównie. No i po tych szkoleniach postanowiłam założyć firmę.
Firma nasza powstała już ponad 3 lata temu, ale to w zasadzie na początku to była taka działalność hobbystyczna. Później stopniowo stała się taką działalnością dodatkową, a więc dodatkowym źródłem dochodu na wsi, w gospodarstwie. A dzisiaj można powiedzieć, że jest głównym źródłem dochodu, ponieważ gospodarstwo, które mamy, produkuje nasiona, które są przetwarzane bezpośrednio w naszej olejarni. No i sprzedajemy już gotowy produkt, którym jest właśnie olej. Tłoczymy olej na zimno, na prasach ślimakowych, co pozwala na uzyskanie najlepszego produktu o najwyższej zawartości kwasów omega-3. Szkolenia były bardzo potrzebne nie tylko z tego względu, że dowiedziałam się, że w jaki sposób tą działalność gospodarczą poprowadzić, jak wszelkie procedury formalne w urzędach przejść, ale też w jaki sposób i czy i w jaki sposób mogę skorzystać z dofinansowania właśnie na działalność gospodarczą. Udało się chociaż z małego projektu, z lidera skorzystać właśnie z dofinansowania i połączyć właśnie to przetwórstwo z działalnością okołoturystyczną, a więc my w swojej firmie nie tylko przetwarzamy produkty, surowce rolnicze, ale również przyjmujemy u siebie turystów. Turyści oczywiście są naszymi klientami, tutaj też kłania się cała otoczka marketingowa, to też było efektem szkoleń, bo na szkoleniach jednak było bardzo wiele informacji dotyczących, w jaki sposób nie tylko wyprodukować, ale w jaki sposób jeszcze dobrze opakować i dobrze sprzedać ten produkt.
Przetwórstwo na poziomie gospodarstwa i sprzedaż bezpośrednia umożliwiają zwiększenie dochodów. Pozwala to też rolnikowi zatrzymać marżę, która do tej pory była zabierana przez przetwórcę i hurtownika. Dzięki sprzedaży produktów przetworzonych, a nie surowców, rolnik może sam zarabiać, a nie pozwalać zarabiać pośrednikom. Warunek jest jeden. Trzeba sprostać wymaganiom konsumentów i postawić na jakość i bezpieczeństwo żywności. Od 2009 roku funkcję podmiotu wdrażającego dla działania 111 szkolenia zawodowe dla osób zatrudnionych w rolnictwie i leśnictwie, objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013 pełni Fundacja Programów Pomocy dla Rolnictwa FAPA.